Dzień dobry, dzień dobry. Już dzisiaj pokażę Wam, jakie są zmiany w moim przyszłym mieszkaniu. Tutaj korytarz jest trochę zagracony, bo cały czas coś tu się dzieje. Cegły są zgromadzone. Zresztą cegły się bardzo przydają. Z kilku, z kilku powodów, ale to po kolei nie wszystko od razu zdradzę. Uwaga, jest piękna wylewka. No po prostu ręczna robota. No i tutaj się kryją jakieś tutaj rury nagle. Są rury. To jest tak, woda ciepła, zimna, kanalizacja, odpływy. To wszystko pięknie wygląda. Nie wiem, czy będzie mi dobrze to uchwycić, ale tutaj, uwaga, może stanę z boku, powstaje właśnie łazienka. Taka nieduża, ale wystarczająca, żeby wszystko pomieścić. O, takie rzeczy. No jest po prostu bajka. Kto by pomyślał, że z takiej kuchni letniej powstanie coś takiego, które zaczyna wyglądać jak normalne mieszkanie. Odsyłam Cię do wcześniejszego filmu, który pokazuje, jak, jak wyglądała ta wcześniejsza wersja. To jest niesamowite. Już na tym etapie jest taka różnica. Ale uwaga, tutaj jeszcze przypomnę, naprzeciwko łazienki były drzwi. Drzwi do ziemianki, a teraz jest piękna ściana z cegieł. No po prostu najlepsze jest to, że to są cegły z odzysku. Dla mnie to jest jedna z rzeczy, które chciałam kiedyś mieć w mieszkaniu. Na to się nigdy nie odważyłam. A tutaj proszę. Jak na zamówienie. No i teraz dalszy etap prac będzie następował. I tak to wygląda. Hmm? Posadzka jest. Jestem bardzo zadowolona z tego postępu, bo fajnie jest zobaczyć efekt, jak to wszystko idzie do przodu. Nawet jeżeli mniejszymi kroczkami lub większymi, bo to w zależności co robimy, to jest naprawdę fajnie. Także tak, ja lecę teraz, bo mam jeszcze dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia. Także to zostawiam Cię z tym kolejnym filmem do obejrzenia. I do zobaczenia.
Dzień dobry, dzień dobry. To jest kolejny dzień remontu. I tutaj uwaga, pewne zmiany nastąpiły. Dużo profili pociętych, ale z tego na razie nie wykorzystujemy. To są już resztki tak naprawdę, które nam zostały. Zaraz pokażę od czego. I tutaj oczywiście nasze robocze pomieszczenie. Wszystko tu jest. Wszystko i nic. Taki to proszę się prezentuje przedsionek. Na razie bez większych zmian. Próbowałam już trochę zacząć robić demolkę. O tutaj, na tej ścianie. E, wbrew pozorom zrobiłam więcej niż wygląda, bo wyciągnęłam też takie śruby. Tutaj są nawet miejsca na te śruby, które tutaj były. O, proszę. A uwaga, co się znajduje pod tym? Mam nadzieję, że będzie widać. Tutaj, o, zaczynają się takie tunele myszy. Także to jest przez cały, przez cały styropian. Takie wy... Tu już nie będzie widać, ok. Normalnie wyobraź sobie, że tutaj przez cały przebiegają różne korytarze. Także miały co robić. A propos tych gwoździ, które musiałam wyciągnąć, to właśnie wygląda tak. Taki, o, coś takiego. Dobra, no i co tutaj mamy jeszcze? Piękna ścianka z cegieł stoi cały czas i jest ekstra. Tutaj drabina trochę przeszkadza, no ale nie jest łatwe. No i teraz uwaga, łazienka. Coraz bardziej przypomina łazienkę. Są tutaj już płyty. Płyty, w środku jest już wełna, także będzie ciepło. Jakoś tak. Teraz jest tu ciemno, więc nie wiem, czy będzie dobrze widać. Jest rano, ale na razie w pomieszczeniu jest ciemno, bo nie zapaliłam żadnego światła. Ale to to wcześniej było, tak? Rury odprowadzone. Teraz wszystko pięknie zabudowane. I już będzie można za chwilę przechodzić do kolejnego etapu. No i niezastąpiony odkurzacz, który wciąga wszystko. Bardzo lubię się nim bawić, bo styropian bardzo ładnie wciąga. A tutaj resztki wełny jeszcze leżą. I uwaga, uwaga. Tutaj przejdę, przejdę, przejdę się, żebym tylko się nie przewróciła. No, ściana kuchenna z pięknym oto rysunkiem autor, autorstwa Adama z Wiejskiej Inspiracje. Miał pięć minut przerwy i tak postanowił wykorzystać swój, <laughs> swój czas. Tak, to jest ściana od łazienki, jednocześnie będzie ścianą kuchenną i pokojową w sumie też, bo tu będzie taka otwarta przestrzeń, żeby tutaj jeszcze miało to ręce i nogi. I nasza piękna lampa, która była tutaj znaleziona w tym, w tym gospodarstwie, wygląda e, bardzo ciekawie, bo teraz można takie lampy kupić za jakieś tam pewnie grube pieniądze. Ona jest klimatyczna, jest bardzo stara i bardzo, bardzo przydatna.
I tutaj płyty powycięte. Niektóre jeszcze elementy z tego, co mi wiadomo, wykorzystamy. I tak się oto teraz prezentuje. Także dzisiaj bierzemy się za kolejny etap i pewnie nagram później film, jak to wszystko zostało zrealizowane. I te po kolei etapy, które robimy, mm, są też widoczne na kanale Sam zrobię do domu, do ogrodu. Tam będzie można też śledzić, zresztą wstawię tutaj link do tego kanału, śledzić bardziej szczegółowo, jak to wyglądało, bo wiem, że tam jest nagrywane to, to bardziej. No i tutaj mój ulubiony stołek, to się pochwalę. O, to mój ukochany stołek, który mi służy do wszystkiego, czyli do wchodzenia, do trzymania rzeczy. Mam nadzieję, że to zostanie. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym etapie. I ponownie jesteśmy przed moim przyszłym mieszkaniem. Tutaj dużo różnych sprzętów, między innymi cegły. A dlaczego cegły, to zaraz pokażę. Jest i betoniarka, wiekowa już, ale cały czas działa. Mamy tutaj piasek. I tak to się dzieje. Cały czas coś robimy, ciągłe zmiany. Nawet zmiany w naszych planach, jeśli chodzi o przestrzeń. No i tutaj mamy pierdzielnik. Czasami bardziej uporządkowany, czasami mniej. Wszystko, co niezbędne na bieżąco. Nasze ulubione rękawiczki. Ja lubię przynajmniej w nich pracować. No i tak oto, jak to przy remoncie myślę. I teraz uwaga, to co jest dla mnie hitem w tym e, mieszkaniu. Tram! Ściana z cegieł. Tego tu zupełnie nie było. Zobacz, e, albo już może pamiętasz, jak było to w poprzednim filmie. Jest, teraz jest to ściana z cegieł, wcześniej to był pustak. Wyglądało tak, jak u góry. I zaraz powiem, dlaczego tak się wydarzyło. Mianowicie, tu pamiętamy, była, były drzwi do ziemianki. One zostały wyciągnięte, taka część zamurowana pięknie cegieł, no ale teraz powiększyła się o dużą, dużą, dużo większą może ścianę. I tutaj powstaje coś e, takiego fajnego i to będzie część komina, który nadal tutaj jest. Sytuacja wygląda następująco. Kiedy wyciągaliśmy takie metalowe elementy z, z przestrzeni kominowej, to okazało się, że komin jest w bardzo złym stanie, że się cały sypie, wszystko odpada. I nagle się okazało, że mimo, że mieliśmy już robić inne rzeczy, to musieliśmy wszystko tutaj zburzyć. Ta cała ściana została zburzona.
Także było dużo roboty. Czasowo przesuwamy się niestety. Nie wiem, kiedy ten remont się skończy. No ale cóż, nie było wyjścia, trzeba było to zrobić, się tym zająć. U góry też będzie, z tego co mi wiadomo, wymieniona część kominowa. I będą tutaj dosyć duże zmiany. Tutaj będzie kuchnia węglowa, ewentualnie jakiś piec. Jak to się nazywa? Już nie pamiętam tej nazwy. Nie piec kaflowy, tylko koza. O! Jeszcze jesteśmy w trakcie podejmowania decyzji, niby e, poszukujemy, ale ciężko jest dobrać to. No ale dobra. I tutaj kolekcja cegieł oczywiście, bo właśnie teraz robimy sobie przerwę i za chwilkę po śniadaniu, obiedzie ruszamy z powrotem. Czyli to wszystkie rzeczy niezbędne. To co ciekawe, konie nadal są. O proszę, tak się prezentują. I to co nowego jeszcze przyszło, to jest sufit. Może nie jeszcze niedokończony, ale przynajmniej są płyty. Na całym suficie są płyty. O tak to wygląda. Pięknie. Tutaj kable wyciągnięte, elektryczne, fajnie. Będziemy robić jeszcze tutaj otwory w suficie, żeby wyciągnąć kable na, na oświetlenie. I tutaj cały korytarz jest zrobiony już. Ten korytarz jest teraz dużo szerszy ze względu, ze względu na to, że właśnie ta ściana została z cegieł zrobiona, a nie tak jak była wcześniej taka gruba. I teraz tutaj łazienka. Tu jest sufit już. Powyciągane kable. No i tu jest pięknie. Nie wiem, czy teraz będzie widać, bo tu jest ciemno, a nie mam żadnego światła. Wszystko zabudowane pięknie, specjalnymi płytami, tymi zielonymi elementami, znaczy nie z zielonym kolorem na zewnątrz. I tak oto to teraz wygląda. Także dzieje się. Dzieje się mnóstwo rzeczy. A jakby ktoś to zobaczył, chciał zobaczyć, jak to wyglądało bardziej szczegółowo, to zapraszam na kanał Sam zrobię do domu i ogrodu. Tam będą bardziej takie mm, odcinki robione przez Adama i Agatę, które pokazują e, no, więcej, więcej takich elementów, które tutaj się działy. Tak, ja bardziej pokazuję efekt poszczególnych etapów, a oni pokazują to nawet w trakcie, jak pracowaliśmy. Tak, także zapraszam też do nich. To idę teraz na śniadanie, obiad i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!